Cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony Kryptowujek. Zapraszam na dzisiejszy odcinek, gdzie będziemy mówić o tej strategii, którą powoli testuję, powoli coś tam traduję i nie wygląda to na razie najgorzej, powiem Wam szczerze. Plus nie będę dzisiaj mówił o żadnej analizie technicznej za bardzo, bo przez dzisiejszy dzień dużo się nie wydarzyło. Ewentualnie będziemy coś mówić jutro, natomiast jest weekend, także musimy pamiętać, że no, przez weekend dzieją się troszeczkę inne rzeczy niż w tygodniu, więc myślę, że nie ma tutaj co panikować, co robić FOMO i tak dalej, i tak dalej. Więc przejdźmy do odcinka. Zaczniemy od tego, że wczoraj skończyliśmy prawdopodobnie chyba na tym tradzie albo na tym trzecim, już nie pamiętam. Skupmy się na tym, że ja nie brałem wczoraj już żadnych trade'ów. Mieliśmy dosyć mocną akcję do góry i fajny nawet retracement w tym miejscu, zobaczcie sobie, do tej świeczki na poziomie czterdzieści, czterdzieści dwa dziewięćset pięćdziesiąt, ale stwierdziłem, że tutaj już te M A C D troszeczkę nie pasuje mi za bardzo, pomimo tego, że ok, jest fajnie rozciągnięte, to jednak ograniczę się troszeczkę przez R S I, które jest mocno do góry wyciągnięte i stwierdziłem, że musi trochę te R S I ochłonąć, żeby znowu wejść. I zaznaczyłem sobie dopiero tutaj, kiedy te, takie, ta świeczka M A C D była trochę mocniejsza, ale też olałem tego longa, bo te R S I da, dalej było dosyć wysoko. Natomiast strategia pokazała, że tutaj ten long by wyszedł jak najbardziej. Mieliśmy dosyć mocny ruch do góry i znowu poziom czterdzieści trzy sto pięćdziesiąt osiem, który sobie zaznaczyłem, że to jest lokalny opór, był oporem i zjechał na dół, przetestowany, zjechał na dół, dobił do średniej kroczącej pięćdziesiątki, bla, bla, bla. I następnie M A C D nie pokazało żadnego dobrego sygnału, oprócz tego, który pojawił się tutaj, kiedy ta świeczka była mocniejsza niż poprzednie. No i trend wzrostowy, no to stwierdziłem, ok, zobaczmy, czy strategia będzie miała rację. No i miała rację, fajny stop loss poniżej pięćdziesiątki, więc jak najbardziej był możliwy. Natomiast też wydaje mi się, że to wejście nie było idealne, no bo jak widzicie, tutaj mamy ten opór czterdzieści trzy sto pięćdziesiąt osiem powiedzmy, a jeszcze mogliśmy troszeczkę zjechać, poczekać jeszcze z tym M A C D z dwie świeczki i no może więcej niż dwie, ale ten, te, ta cena jeszcze troszeczkę zjechała i można było poczekać, mieć ten lepszy stop loss trochę niżej, a tak to mieliśmy delikatnie poniżej tego poziomu cztery dwa dziewięć siedem dziewięć, ale przynajmniej R S I było tak w połowie, także już mieliśmy jakby zielone światło do tego, żeby ten trade się udał. Pomimo tego, że to i tak wygląda troszeczkę jak takie losowanie lotto, to i tak możemy zwiększyć te szanse. Im niżej otwieramy longa, tym większa szansa, że może się teoretycznie udać, prawda? No i dalej zaczyna się nowy dzień i, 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 i jak widzicie, tu zaczął się nowy dzień, tam gdzie się V WAP resetuje. Ja wyłączę ten wskaźnik, bo przez niego nic prawie nie widać.
I tutaj mieliśmy lekki zjazd na dół, utrzymujemy się na tej linii, na tej linii wsparcia, ale niestety przebicie w dół. Przebijamy się przez średnią kroczącą pięćdziesiątkę, dwusetkę, jesteśmy poniżej. I ja testowo sobie odpaliłem tego longa, znaczy symulacja była oczywiście, bo M A C D pokazało, że mamy dosyć mocny zjazd, więc stwierdziłem, przetestuję, zobaczę, czy faktycznie jest szansa na to. I powiem Wam, że szansa by była, gdyby nie ten knot na dół. No ale jak widać, tutaj te R S I było nisko i te R S I też nie zawsze pokazuje nam idealnie, ale sam fakt, że byliśmy poniżej średniej kroczącej dwusetki, to już by, już by był jakby problem, że ta świeczka się zamknęła poniżej i gdzieś jakby po drodze mógł być ten zjazd. Także tutaj niestety, ale trade się nie udał. Ja go zanotowałem sobie, ale go nie robiłem. Następnie tutaj postanowiłem odpalić ten sam scenariusz, czyli cena troszeczkę podskoczyła, przetestowała, znaczy nie przetestowała, ale była bardzo blisko dziennego V WAP-u, więc stwierdziłem, a zobaczymy, co ta strategia zrobi, czy, to znaczy co zrobi i jak to wyjdzie. No i tym razem po prostu trade się udał, bo cena zrobiła jakby podwójny dołek na tym samym poziomie, troszeczkę poniżej dziennego V WAP-a i poleciała do góry. Więc teoretycznie ten trade się zamknął tutaj. Więc tak go zostawiłem. A na żywo posta-, postawiłem sobie trade'a numer cztery w tym miejscu na poziomie cztery dwa dziewięć osiem, dokładnie chyba jeden, dziewięć osiem jeden. O, piesek już chce wejść do domu. Jak widzicie, to wejście też nie było idealne, też, nie było ryzy-, też było trochę ryzykowne. To przesunę tego trade'a, żeby było lepiej go widać. Ale stwierdziłem, że skoro cena utrzymuje się na tej linii wsparcia, plus jest to linia średniej kroczącej dwusetki, nie mamy tu żadnego wyraźnego trendu, tylko idziemy konsolidacją bokiem. Wszystko mogło się wydarzyć, ale stwierdziłem, że najwyżej cena poleci do dziennego V WAP-u, czyli gdzieś na tym poziomie czterdzieści dwa dziewięćset jedenaście, a stop loss miałem cztery dwa osiemset pięć, czyli miałem szansę na to, że trade się uda i ten stop loss był dosyć daleko, więc mieliśmy lekki zjazd, lekka, lekki <laughs> stresik był, ale mieliśmy sporo miejsca na to, żeby przeczekać tego trade'a i na szczęście była ta pompa, podskoczyła ta cena do góry. Spodziewałem się troszeczkę tego rajdu do góry ze względu na to, że od wczoraj nie dotknęliśmy tego poziomu czterdzieści trzy sto sześćdziesiąt jeden. No i też jakby dużo shortów się potwierało na poziomie czterdzieści trzy sto i tak jakby cena musiała podlecieć do góry, żeby skasować te wszystkie shorty i zamknąć tę pozycję, więc stwierdziłem, ok, próbujemy, udało się, więc to jest mój czwarty udany trade z rzędu, więc jak najbardziej na proficie. No i niestety, ale później był już zjazd, więc gdyby nie było tego, <laughs> tego rajdu i nie dotknęlibyśmy tego, nie, nie wyskoczyliśmy, nie wyskoczylibyśmy poza ten poziom tych czterdzieści trzy sto sześćdziesiąt, no to byłby po prostu stop loss znowu.
Dobra, zostawmy sobie tu. Ja to później tak będę czyścił. Następnie, następnie była, był mocny zjazd do tego poziomu wsparcia cztery dwa sześć siedem jeden, troszeczkę poniżej, ale to tam takie delikatne rzeczy. I ja w tym momencie, kiedy są takie ruchy, szczególnie kiedy M A C D, nie M A C D, tylko średnie kroczące pięćdziesiąt i dwusetka nie są zdecydowane, no to staram się jakby omijać te trady. Jak widzicie, dobrze zrobiłem, że ominąłem, bo zaznaczyłem sobie, że tutaj zaczyna się trend spadkowy, ale jak widzimy, że cena od razu wraca do góry, czyli mamy literę V, to to nie jest dobre wejście. To nie jest po prostu dobry, dobra kontynuacja trendu spadkowego, szczególnie kiedy mamy jakby dobicie do ceny, po której jakby ten trend się, nie trend, tylko ten ruch się zaczął. Szczególnie kiedy zrobiliśmy podwójny dołek, więc takie fundamentalne rzeczy, takie podstawowe jakby struktury, które się tu pojawiają na wykresie, no musimy brać pod uwagę. To nie jest tak, że ta, ta, ta strategia jest idealna, no bo nie jest. Więc dzięki temu, że podejmujemy lepsze nasze decyzje i widzimy mniej więcej, co się dzieje na wykresie, możemy widzieć, możemy mieć lepszy win rate, czyli po prostu większy ten stosunek wygranych do przegranych. No i tutaj, jak widzicie, tak się też stało. Tutaj według tej strategii M A C D no nie było jakieś wielkie, można było powiedzieć, ale to już była trzecia świeczka, więc stwierdziłem, ok, próbujemy jeszcze raz to zshortować i niestety się nie udało. Aha, tu w ogóle coś pomieszałem. Coś tu pomieszałem chyba. Tutaj miała być zielona świeczka, bo to shorty miały być. Może dlatego się to nie udało. Sorry za błąd, ale i tak ten trade nie miał miejsca jakby, więc spokojnie. I następnie cena podskoczyła mocno do góry pod, ponad dziennym V WAP-em. Teraz była konsolidacja tutaj zaraz po tej wielkiej świeczce, czyli po prostu e, bycza flaga i kolejny ruch do góry. Teraz znowu konsolidacja, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I mamy trend wzrostowy na pięciominutówce, V WAP leci do góry i jesteśmy ponad jednym wsparciem, drugim wsparciem i teraz jesteśmy pomiędzy jednym poziomem a drugim poziomem, więc to też nie jest idealne wejście. Idealne wejście by było właśnie gdzieś tutaj, kiedy mieliśmy ten retracement i tutaj wejść z tą pozycją, no to spokojnie byśmy już dawno zamknęli tego longa, ale ja tego nie zrobiłem. Nie było mnie przy kompie niestety, ale też nie wiem, nie wiem, czy bym go wziął, bo R S I było dosyć wysoko w tym miejscu, więc troszeczkę bym się wahał pewnie. No i też tutaj zrobiłem eksperyment, czyli otworzyłem sobie longa, tam gdzie M A C D było naprawdę mocno wyciągnięte, plus R S I było bliżej tej pięćdziesiątki niż dalej, czyli pięćdziesiąt trzy było i jak widać na razie powoli sobie idzie do góry. I też mam nadzieję, że To znaczy mam nadzieję. Zobaczymy, bo to nie obstawiłem, ale zobaczymy, czy podskoczy do cztery trzy cztery sześć pięć, bo to będzie troszeczkę powyżej tego poziomu, a my ten poziom dotknęliśmy wczoraj. Wczoraj i to było czterdzieści trzy cztery cztery sześć. I to by musiało być troszeczkę powyżej, tak? cztery sześć osiem. No, troszeczkę dwadzieścia dolców więcej musiałoby być. R S I aktualnie trochę stygnie, więc możliwe, że jeszcze jeden push do góry zobaczymy. To będzie taki dosyć mocny ruch do góry, ale aktualnie nie otwierałbym longa, no bo jesteśmy dosyć wysoko względem dnia i jesteśmy też wysoko względem średnich kroczących i dziennego V WAP-a, szczególnie że tygodniowy V WAP jest dopiero na cztery dwa pięćset. No ale tydzień się kończy jutro, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Plus też mamy C M E gap chyba gdzieś niżej, nie jestem pewien. Jutro to zobaczymy. No i też M A C D teraz się trochę uspokoiło, a to wejście tutaj było dosyć mocne, bym powiedział, dosyć mocne, więc so far so good, tak bym tak powiedział. I tutaj mam dla Was ten arkusz, możecie go pobrać w, w linku pod filmem i teraz Wam szybko wytłumaczę, jak go używać. Czyli tak, pola tego koloru możesz edytować, czyli te fioletowe pola możesz edytować i teraz poniżej, tutaj mamy, poniżej dopisz komentarz do pozycji, czyli każdą pozycję, którą robisz, możesz sobie skomentować i bardzo to polecam, uwierzcie mi, bardzo to polecam, komentujcie sobie, jakie było wejście, co się stało z trade'em, dlaczego wygrany, dlaczego przegrany, bo wtedy mniej więcej wiecie, jak to powtarzać, co robić dalej, żeby to się opłacało, żeby Wasza strategia była jak najbardziej udana, więc to jest bardzo ważne. I teraz tak, startujecie z jakąś tam kwotą. Możecie zmienić tą kwotę na, nie wiem, pięćdziesiąt dolarów, na dziesięć dolarów, na sto dolarów, na, na tysiąc dolarów, co tam chcecie. Dolar, challenge stu dolarów jest całkiem ciekawy. Możecie zmienić dźwignię, na jakiej operujecie, na przykład na dziesięć. I tutaj też wprowadzacie sobie prowizje, jakie macie, w zależności od tego, w zależności od giełdy, na której operujecie. Ja akurat mam z Bybita Maker Fee, czyli zamknięte limit, pozycje limitowe, czyli te takie zlecenia, które wiszą, są na minusowym fundingu i tu zarabiamy. A Taker Fee to jest po prostu market order, czyli tam, gdzie kup, robimy kup teraz lub sprzedaj teraz, prawda? Ok. I teraz tak, ja mam dźwignię domyślnie pięćdziesiąt. Pamiętajcie, że ja nie jestem wirtuozem Excela, więc pewnie dużo błędów tu zobaczycie. Tu są też pochowane różne inne dane z czarnym tekstem, którego nie możecie zepsuć, żeby Wam win rate działał. Ale jeszcze tylko Powiem o wykresie. Wykres ma na razie tylko konfiguracja, zakres danych od D sześć do D czterdzieści, czyli od D sześć, od pierwszego trade'a do czterdziestego trade'a. Jak będziecie mieć więcej trade'ów, to musicie to po prostu poprawić, klikając dwa razy konfiguracja i zakres danych zmieniacie, dopisujecie D, do D trzysta, tak naprawdę zrobiłem to, tylko że ten wykres lepiej wygląda, jak jakby nie ma nic, nie ma aż tak dużo trade'ów, prawda? Teraz na jakiej zasadzie wklejacie sobie profit lub stratę? Jeżeli wygraliście trade'a, kopiujecie to zielone, kontrol C i tutaj wklejacie w A siedem. Tutaj nic nie robicie, bo zaczynacie od jakiejś kwoty i na przykład tutaj mieliście win. Jeżeli mieliście więcej niż pół procenta, to możecie w tej formułce sobie zmienić, ile zarobiliście. Może to być pięć procent, może to być, nie wiem, ile tam chcecie. Tak naprawdę ze stop lossem jest dokładnie tak samo. Kopiujecie stop loss i wklejacie tu. I na tej zasadzie też możecie zmienić sobie, ile straciliście lub, no, wiecie, o co chodzi. I to są te formułki, biorą też informacje z opłat. Domyślnie działa to na zasadzie takiej, jak mówiłem na samym filmie ze strategią, czyli otwieramy po markecie, pozycję otwieramy po markecie, czyli płacimy tą prowizję. Stop loss jest też po markecie, dlatego tracimy więcej niż zarabiamy, a profit jest zamykany na limicie, czyli dodatkowo zarabiamy troszeczkę z powrotem, więc na tej zasadzie zarabiamy jeszcze troszeczkę więcej niż, niż na tym, no procentowo o to chodzi. I nigdy nie wklejacie sobie profit i stratę na tym samym tradzie, bo tak się zrobić nie da. Jeżeli wychodzicie na zero, to po prostu możecie ominąć trade'a i jedziecie dalej. Na przykład mieliśmy tutaj win, tutaj mieliśmy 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 lose, kolejny lose, win, win, tutaj mieliśmy na przykład lose. I na tej zasadzie widzicie po wykresie, jak to wygląda. I, i chyba to wszystko tutaj. I dzięki temu mamy liczone, ile mamy wygranych, ile przegranych, jaki mamy win rate, ilość trade'ów, ile zrobiliśmy trade'ów, więc to też jest ciekawe, tak? Czy zrobiliśmy dwanaście? Zrobiliśmy dwanaście, bo jest od siedem do dziewiętnastu, czyli wszystko się zgadza. Więc to możecie sobie jakby pobrać i wrzucić na swój dysk i wtedy korzystać z tego, prawda? Ok. Teraz jeszcze tylko o Bybicie powiem troszeczkę, bo tutaj mieliśmy dosyć sporo, sporo się działo przez ostatni czas. Jak widzicie, udało mi się zarobić troszeczkę, dwieście siedemnaście dolców mam. I teraz tak, z tego co słyszałem, to na Bybicie pojawiły się nowe pary, takie jak Raven U S D T, I C X i H N T. Ja osobiście nie handluję tymi parami, ale gdyby to kogoś interesowało, to jak najbardziej takie pary na spocie się pojawiły, więc można też nimi handlować. Zresztą coraz więcej tych wszystkich par jest na tym spocie, więc jak najbardziej. Szkoda, że one nie są alfabetycznie. Czy one są...
Dodawane. O, kurczę, coraz więcej tych coinów. Ok. Ok, ok, ok. Na Launchpadzie mamy nowy projekt G G M, Play to Earn Iteration of the Legendary Monster Galaxy Game, czyli znowu jakiś, e, jakiś projekt związany z grami. Za dwa dni i dziesięć godzin możecie w niego inwestować, jeżeli oczywiście macie um, e, swoje bity, prawda? Więc ja sobie już e, trochę bitów zrealizowałem z zysku. E, jeżeli macie bity, możecie zainwestować. W ogóle jak tam wykres bita? Zobaczmy szybko. Jak tam wykres bita? O, dwa dolary dwa centy. No to fajnie. Dobrze, tutaj była fajna pompa, widzę. Nie wiem, czy to było po ogłoszeniu tego launch, launchpada, możliwe. Dolar osiemdziesiąt. No nieźle, nieźle, ok. Na launchpoolu aktualnie nic się nie dzieje, z tego co widziałem. B F I Launchpool niestety pusto. Nie ma nic na razie. Więc tutaj też nie ma za, za dużo co do stejkowania. I też chciałem Wam pokazać właśnie ten, ten mój trade ostatni, który całkiem fajnie wyszedł. Closed P N L, B T C. O, proszę. Z osiem pięć, osiem pięć, a pierwszy trade to było cztery pięć, czyli praktycznie dwa razy więcej niż wcześniej. Więc dosyć udany long, dosyć udany long. I też dzisiaj nie miałem za dużo czasu, żeby więcej tradować, więc postanowiłem, ok, poczekam sobie do kolejnego trade'a i zobaczymy, jak to tam się sytuacja rozwinie. Cały czas mam ten stres, że gdzieś w końcu przegram i, i to będzie ten, to będzie ten minus. O, widzimy, że cena właśnie zaczęła cisnąć do góry, więc możliwe, że ten long się zamknie, no a potem będziemy szukać kolejnego wejścia. Zresztą widzicie, że tam, gdzie tutaj było to jedno wejście i mamy podwójny dołek, to teoretycznie moglibyście spróbować wejść jeszcze raz w trochę gorszym miejscu. Stracicie może trochę jakby pół procenta czy tam ileś, gdzieś tutaj, patrząc na te M A C D. Różnicę mamy naprawdę niewielką, bo chyba kilkunastu dolarów. dwadzieścia pięć dolarów różnicy, więc jest duża szansa, że jednak ten knot dojdzie tam i zamknie te dwie pozycje, czy tam przynajmniej jedną, jeżeli się spóźniliście. Ja tak zrobiłem chyba właśnie wcześniej z, z jakimś tam trade'em i tak mi się też udało. Więc polecam coś w ten, w ten deseń zrobić, jeżeli śledzicie sobie wykres. I też fajnym sposobem na znalezienie, na przeczekanie tego jest dodanie sobie alertu. Na przykład kiedy mamy longi i czekamy na retracement, to na przykład jeżeli chcemy, żeby, dosta-, żebyśmy dostali alert, kiedy M A C D jest poniżej trzynastu, no to dodajemy sobie tutaj alert M A C D trzynaście i wtedy ten alert jest uruchomiony i kiedy będziemy mieć ten retracement poniżej, jakby będzie większy ten retracement niż średnie, no to wtedy podchodzimy do komputera i możemy sobie zrealizować sobie ten, tego trade'a, prawda? O Jezu, znowu dwadzieścia minut o tym gadam, okej. <laughs> Myślę, że na dzisiaj chyba wystarczy. Więc e, zapraszam do Bybita, linki oczywiście macie w e, opisie, więc możecie się rejestrować, tam jakieś chyba bonusy powitalne są pod linkiem, więc jak najbardziej można też tutaj z tego skorzystać. Jak widzę, funding rate jest, będzie mocno na minusie, więc tutaj też trzeba to śledzić, kiedy macie otwartą pozycję. Ja staram się omijać ten funding rate, no bo niestety minus zero przecinek zero dwa cztery na shortach to może trochę kosztować jeszcze na dźwigni pięćdziesiąt, więc jak najbardziej trochę tego jest. No dobra, to chyba wszystko na teraz. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Strategia w linku i to wszystko na dzisiaj. Żegnam się z Wami. No i miłego wieczoru. Cześć.